Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj na szybko omówimy sobie dwie rzeczy, które ominęliśmy przy ostatnim przedsezonowym filmie. Jednym z nich jest całkowicie nowa runa Pierwsze uderzenie, a drugim z nich są nagrody za osiągnięcia. Jeszcze ważna kwestia, te zmiany są oczywiście na PBE, cyferki mogą się delikatnie zmienić, natomiast same zasady działania tych systemów powinny być bez zmian. Zapraszam. I zaczniemy sobie od runy Pierwsze uderzenie, która na moment nagrywania materiału nie jest dostępna, co prawda na serwerze testowym, ale w zamian za to możemy sobie przeczytać o niej bardzo dokładnie na blogpoście, który Riot kilka dni temu udostępnił. I właśnie to zrobimy oraz potem przejdziemy do porównania tej runy z kleptomancją, porównania, które wszyscy stosują, moim zdaniem jest całkowicie błędne, ponieważ nawet inny archetyp postaci będzie prawdopodobnie tej runy używał. Zaczniemy od tego, jak działa ta runa według Riot Games. Zadanie obrażeń wrogiemu bohaterowi atakiem lub umiejętnością, zanim on to zrobi albo zanim minie 25 setnych sekundy od rozpoczęcia walki, zapewnia 5 sztuk złota oraz buff, tutaj powinno być napisane pierwsze uderzenie na 3 sekundy, dzięki czemu twoje ataki lub umiejętności będą zadawać dodatkowe 12% obrażeń wszystkim bohaterom i zapewnią ekwiwalent zadanych dodatkowych obrażeń. 100% od obrażeń w zwarciu, 70% za obrażenia dystansowe w złocie. Czyli generalnie, streszczając to dużo szybciej, dostajemy buffa w momencie, w którym zaatakujemy pierwsi lub rozpoczniemy walkę razem z naszym oponentem. Dostajemy buffa oraz 5 sztuk złota na start. Jeżeli dostaniemy tego buffa pierwsze uderzenie, przez 3 sekundy nasze umiejętności oraz ataki zadają dodatkowe 12% obrażeń wszystkim bohaterom. 100% tych dodatkowych obrażeń lub 70%, jeżeli jesteśmy odległościowi, zostanie nam wypłacone po 3 sekundach w złocie. Jak sami widzicie, pierwsze uderzenie działa troszeczkę na innej zasadzie niż kleptomancja. Kleptomancja nas nagradzała za ciągłe harasowanie przeciwników, ciągłe połkowanie ich na dużą odległość za pomocą umiejętności, które tak naprawdę miały jakąś formę autoataku w sobie, tak? Czyli na przykład Q Ezreala, Q Gangplanka, te umiejętności aktywowały automatycznie kleptomancję, udostępniając nam bardzo dużą generację złota oraz dodatkowych przedmiotów. Pierwsze uderzenie działa na innej zasadzie. Pierwsze uderzenie bardzo mocno naciska na nas, abyśmy całkowicie zolinowali naszych przeciwników w jednym wielkim burście jako pierwsi w momencie, w którym mamy tego buffa dostępnego. Sam buff ma, ważna to jest kwestia, 25 sekund cooldownu do 15, zależnie od poziomu naszego bohatera. Moi drodzy, zrobiłem szybki test. LeBlanc, trzeci poziom, żadnego keystone'a ofensywnego, który by zwiększał moje obrażenia. Wziąłem sobie Predatora, którego trzeba aktywować, bez tego nie zwiększa moich obrażeń. Zadałem 492 obrażenia w krótkim odstępie czasu, tak? Czyli 59 golda, jeżeli byłbym melasem, tak? Jako że jestem odległościową postacią, no to to jest 70% tej wartości, czyli 41 złota na cooldownie 25-sekundowym. Czy to jest dużo? No to jest dobre pytanie. Czy to jest większa wartość niż wzięcie na przykład jakiegoś Electrocuta, którego LeBlanc bierze zazwyczaj? Prawdopodobnie nie, jeżeli byśmy patrzyli stricte na tą wartość, ale trzeba wziąć pod uwagę, że jest to wartość złota, która skaluje się wraz z naszymi poziomami. Dlaczego? No ponieważ będziemy zadawać z każdym poziomem i każdym itemem coraz więcej obrażeń, przez co snowball tej runy jest niewiarygodnie mocny. Jest to tak naprawdę dużo lepszy pasyw Dravena zamknięty w runie. Dlaczego dużo lepszy? Ponieważ po pierwsze ma 25 maksymalnie sekund cooldownu, który spada do 15, czyli co 25 sekund w najgorszym przypadku dostajemy wypłatę. Dodatkowo skaluje się to stricte z naszymi obrażeniami, które skalują się z kolei z naszymi itemami oraz poziomami. Nie musimy stakować, łapać jakichś toporów i wymachiwać śmigłem. Wystarczy po prostu zadawać obrażenia, nawet nie musimy zabijać. To jest chyba najzabawniejsze. Nawet nie musimy zabijać, żeby się tak niesamowicie mocno skalować. Wyobraźcie sobie w późniejszej fazie gry, kiedy macie 4 przedmioty i zadajecie naprawdę tonę obrażeń takim Kha'Zixem, LeBlanc czy kimkolwiek właściwie, zadajecie te gigantyczne obrażenia nie zabijając przeciwnika i dostajecie naprawdę bardzo, bardzo dużą wypłatę. Zabawne, wydaje mi się to dosyć bardzo, no wydaje mi się to zabawne po prostu. Tak więc pierwsze uderzenie jako runa prawdopodobnie po pierwsze dostanie jakiegoś nerfa w postaci zdobywania złota, ponieważ w późniejszych fazach gry to jest taki po prostu snowball, nawet nie musicie zabijać, żeby abuzować tą runę, więc takie są moje pierwsze odczucia. Dajcie znać, co wy sądzicie o tej runie, czy jest za mocna, czy jest to lepsza wersja Kleptomancji, na jakich postaciach też wy to widzicie. Mam wrażenie personalnie, że każda postać, która nie jakoś mocno nie bierze swojej siły z runy, a większość postaci tak naprawdę z tych run nie potrzebuje, żeby być niesamowicie mocne, no będzie brać tą runę, ponieważ po prostu taki influx złota jest zbyt dobry, żeby go ominąć. Taka jest moja opinia, ale oczywiście zobaczymy to już niedługo, ponieważ przedsezon zaczyna się 16 listopada. Drugą rzeczą, którą omówimy sobie dzisiaj, są nagrody za osiągnięcia, rzecz, którą ominęliśmy ostatnio i cóż, no wiele ludzi się nie zgadza z tego typu systemem w grze. W tym momencie mamy jakby możliwość nadgonienia, jeżeli zabijemy przeciwnika z dużym prowadzeniem, dostajemy bardzo fajną wypłatę. No i cóż, Riot postanowił wprowadzić to do właściwie każdego obiektywu w grze, tak? Baron, Starszy Smok, Smok, Herald, zewnętrzna wieża, wewnętrzna wieża i wieża w bazie. Wszystkie te obiektywy będą generować nam dodatkowe pieniążki, z czego Baron, Starszy Smok, Smok Zwykły i Harold będą nam dawać 500 sztuk złota. Zewnętrzna wieża to będzie 250 dodatkowego złota, a wewnętrzna wieża i wieża w bazie to po 400 sztuk każda. Cóż, nagrody będą według Riotu naliczane w oparciu o cztery czynniki. Przewaga punktów doświadczenia prowadzących, przewaga złota prowadzących, przewaga w smokach zabitych przez prowadzących i przewaga w wieżach zniszczonych przez prowadzących. Czyli generalnie w momencie, w którym Wam otwierają właściwie już inhibitory i mają przewagę w smokach, czyli rzecz bardzo częsta w momencie, w którym są te stompujące gry, które po prostu, no, których się nie da wygrać, tak? Teraz będziecie mogli to wygrać, ponieważ po prostu nagle wzięcie jakiejś wieży na boku generuje nam wam fajne złoto, kradzież smoka generuje wam fajne złoto, kradzież barona generuje wam fajne złoto dla drużyny. Czy jest to dobry system? Moim zdaniem niekoniecznie, ponieważ będzie to bardzo dużo złota właściwie za nic, tak? Przegrywacie gry, przeciwnicy są lepsi, a wam się uda po prostu ukraść jeden objective i powoli, no może nie wracacie całkowicie do gry, tak? Ale powoli macie możliwość takiego powrotu do gry. Po co jest tego typu system? Jeżeli macie grę, która jest stompowana, czy jest to coś tak naprawdę złego? Tak naprawdę zastanówmy się, czy jeżeli jesteśmy stompowani albo stompujący, to jest to coś tak naprawdę złego. No nie, po prostu najwyraźniej jedna drużyna jest dużo lepsza, druga drużyna jest dużo gorsza. Lećmy następną gierkę. Tego typu podejście i nagradzanie przegrywających tak na siłę niekoniecznie mi się podoba i mam wrażenie, że większość graczy też ma tego typu opinię. Natomiast jeżeli wy macie inną lub chcecie coś dodać od siebie, koniecznie napiszcie o tym w komentarzach. I moi drodzy, no generalnie tyle w temacie przedsezonowym na ten moment. Jeżeli oczywiście będą się pojawiać jakieś nowe informacje, będą te informacje też dostępne na tym kanale, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, chcesz być na bieżąco, zrób to. Jeżeli film Wam się podobał, łapka w górę też jest mile widziana, aby pomóc z algorytmem YouTube'a, który ostatnio nas nie do końca lubi. Z mojej strony to wszystko. Widzimy się na kolejnym streamie lub filmie już wkrótce. Cześć.